Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Izaka. Przed wami wraca Battle Royale do Counter-Strike'a z Rojsonem. Witam Rojo.
Witam bardzo, bardzo serdecznie.
O Jezu, dobra, czekaj, bo jest nowa mapa w Counter-Strike'u w trybie Danger Zone. O kurczę, w ogóle pokazany jest radar, zobacz, jesteś pokazany na radarze.
No, no, no.
Są nowe, w ogóle duże zmiany. Nowa mapa Sirocco się nazywa, taka pustynna mapka w Counter-Strike'u.
To brzmi jak, nie wiem, mokry sen Urhary.
Sirocco?
No nie, to brzmi jak jakaś, nie wiem, młoda dziewczynka ze wschodu.
Ty, ale w ogóle zobacz, ty jak chodzisz sobie pomiędzy tej, nie wiem co to jest właściwie, pomiędzy tą pszenicą, to ono tak ładnie się kładzie, jak w Wiedźminie. No, znaczy, twórcy lubią Wiedźmina ewidentnie, bo to jest ten sam efekt, ale widzisz to?
Ładnie się kładzie pszenica.
Widzisz to? Jak się kładzie trawa przed tobą?
No widzę, widzę, Piotrek, widzę.
Super, co? Dobra,
Nie, mi się strasznie podoba, jak ty wreszcie zwracasz uwagę na piękno gier, a nie tylko mechanikę, która pozwoli ci jak zwykle wygrać.
znaczy taki jest plan, nie? Ale o kurde, to jest jakiś bunkier.
Tak, zawsze jest taki plan.
A miałem, spadochron miałem.
Ej, ta mapa u góry to mam wrażenie, jakbym miał kompas na czole, nie?
Aha, ale już zużyłem go. I w ogóle są jakieś specjalne, teraz są specjalne perki, które wybierasz na początku meczu. Ej, w ogóle jaki to jest wielki ten. Jaki to jest wielki tunel.
Ja dam perk przeżyj dłużej.
A jest taki?
Nie wiem.
Bo taki by się przydał chyba faktycznie. Dobra, czekaj, co się teraz robi? Ja nie wiem, jeszcze nie grałem w tym trybie w ogóle.
Co się teraz robi? No da, powiedz kiedy, tu?
Select deployment perk, exo jump. Nie wiem, czekaj, gdzie my lecimy?
Nie, najpierw muszę wygrać miejsce, gdzie skaczemy.
Czekaj. Nie wiem, gdzie lecimy, czekaj, nie wiem, nie wiem, nie wiem, ty.
APC.
APC?
Armored Personal Carrier.
Dobra, no, nie, no, North Tunnel.
Świetna jednostka z Red Alerta.
I Exo Jumpa sobie biorę.
Dobra, Exojumpa. To ja też biorę Exojumpa. Nie, Healthshota, Healthshot.
Dobra, a później i pójdziemy. Dobra, a to też jest dobry pomysł w sumie. Ej, dobra, i teraz tak, lutujemy tutaj szybko, a potem idziemy w stronę APC, bo tam zobacz, że jest pusto, nie?
Dobrze.
Mogliśmy pójść na ryby jeszcze i South Tunnel, ale już trudno.
Ale pysznie czekam.
Dobra.
APC.
You've been equipped. Okej.
Been equipped. Widzę cię. Widzę cię, Peter.
Ja też, ja widzę coś. Co to jest?
Ja też coś widzę, też coś widzę. Dlaczego wylądowałem na dziwnej skale? Dobra.
Okej.
Nie! Ja to zauważyłem pierwszy z góry.
Granat. No tak to pierwszy przyszedł.
Ale ty byłeś bardzo daleko, Piotrze.
O, pieniądze są jeszcze. Dolary. Gdzie ty mi włazisz tutaj? To nie jest twój lut, to jest moje miejsce do lutowania.
Ale ty masz nosa do luta. A ja szybko zbieram.
Kurde. To zbieraj dupę w troki i zmiataj stąd.
<laughs> <laughs> Jesteśmy najlepszym teamem na świecie przecież. Zawsze współpracujemy.
O, coś tu jest. O, spadochron. Dobra, mam Glocka.
Masz Glocka?
Ty, ale mam ten... Coś słyszałem? Ale mam egzoszkielet. Co to jest? P2000 czy Glock? Nie no, P2000. Co to się stało?
To nie ja. Przyrzekam.
Dobra, a teraz jest w ogóle więcej... Jest więcej ammo w ogóle w tych.
No to świetnie.
O kurde, ale skacze ty.
Materiały wreszcie będą ciut ciekawsze z tego trybu.
<laughs> Skacze na 3 km do góry, ty. Ej, byli tu.
A bo ty masz ten egzoszkielet przecież, nie?
Byli tu u mnie.
Ej, mam kontakt.
Co?
Słyszałem tupanie za mną.
A ty pójdziesz po tego Glocka do mnie, czy nie?
No idę do ciebie.
Bo tam zostawiłem Glocka. Widzisz, tam egzoszkielet skacze, kurde, wysoko. Straciłem właśnie spadochron chyba. A nie, dobra, jest. Gdzieś tutaj zostawiłem. Dobra, już nie wiem gdzie.
Nie, stąd ci nie brałem. Ja w innym miejscu wziąłem, także spokojnie.
Ale masz pistolet?
Mam pistolet.
Aha, no to na luzie.
No. Ty też masz, nie?
Tak.
Ale ty sobie skaczesz rozkosznie, cwaniaku. Ej, to jest naprawdę niezły pomysł.
No widzisz, ja mam ten egzoszkielet. To jest super ten egzoszkielet, ty. Ej, to jest takie fajne.
No. Świetnie, Peter.
Normalnie jak umiejętności w Apex Legends. Tu jest skrzynka, patrz.
Ale ja przynajmniej mam armor dobry. Ale jakiś karabinek by się przydał, kurczę.
Kurde, no to wiesz co, ja w to postrzelam. Dobra. MP7. I jest full ammo do tego. Przynajmniej.
O, no to nieźle.
Dobra, czekaj.
Może chodźmy tu na dół, to jest tak klimatycznie.
Jeszcze ammo sobie zbieram. Ty, Kevlara nie mam.
A ja mam. Cały.
Ja sobie zamówię chyba kewa, wiesz, bo to ważne. Ty nie mogę sobie zamówić kewa.
Wiesz co, to weź mi jeszcze tortillę wegetariańską, proszę.
A jest pancerz plus hełm. Akurat chyba nie mieli w składzie, wiesz?
A wyobrażasz sobie burgera bez frytek? No musi iść w parze. Dobra, Peter, bo ja widzę, że ty się trochę cykasz.
Ja się cykam? Co ty? Zobacz, jak ja skaczę.
Ja idę na łowy, ja idę na łowy.
Czekaj, bo ja zamówiłem sobie kewa.
Aha, <laughs> to brzmi, zamówiłem sobie kepsa.
O nie. No nie! Dobra, mam kewika. Kewik to jest potrzebny. Wszedłeś do tunelu, tak?
A ja mam molo. Tak, to ja.
Dobra.
Molo. Tu już nic nie ma, możemy iść na górę.
Ale tu wszystko sprawdziłeś? Ej, w ogóle my tak latamy. Czekaj, bo tu jest zaczek, jest.
W ogóle są gracze na tej mapie?
Tak, tylko po prostu gdzie indziej.
Okej. O, a cóż to jest?
Ej, tu jest tunel i ja tutaj. Tutaj ktoś był.
O, ktoś zamówił coś pysznego.
Ty, coś tu.
Ja lecę za tym dronem i go spalę.
To ty. A czemu ty biegłeś gdzieś?
Palę go na wiór.
Ty, chodź, gdzie ty poleciałeś? Bo tam się strzelają gdzieś.
Tak, strzelają mi.
Do ciebie strzelają?
Tak, ale podpaliłem typunia.
To czemu ty tam pobiegłeś?
A, no nie udało się. Ja nienawidzę tego trybu, ja nie nagrywam tego trybu do siebie.
Czemu?
Ja nie cierpię tego, no.
Przecież to jest Counter Strike Battle Royale, ja nie wiem.
Ale to jest najgorszy Battle Royale w historii Battle Royale.
To jest najlepsza gra na świecie, a ty nie chcesz.
Nie ma gorszego Battle Royale'a.
Dlaczego nie ma gorszego? To jest całkiem fajny tryb, powiem ci.
Nie, gorszy był ten, co nagrywaj z Lechem, taki średniowieczny.
Co się stało? Team Redeployed?
Ej, dlaczego ja gram od nowa?
Team Redeployed.
Ej, słuchaj, ja wróciłem do gry.
No tak.
Goły, średnio wesoły.
No ale jesteś.
Skreśliłeś mnie?
Tak.
Tak, wiesz, czy tak chciałbyś?
To jest wróg, czekaj. O kurde.
No jest, ale ja mam pięści.
To jest zakładnik chyba.
On tu minął się z tobą, strzela się.
Nie, i tak nie wiem, kurczę. Weź go zabij. Tu masz na dole, zaraz pod sobą. O, dobrze. Pięknie.
Zabiłem go. Zbieraj go sprzęt szybko.
Dobra, mam wszystko, dzięki Peter. Jestem gotowy, strzelają.
Niedaleko jest.
Na daleko. Dobra.
Zabili cię?
Nic nie zrobili poważnego. Co? Ale w ogóle na daleko strzela tak.
Podjeżdża nas, pod nami jest. Pod nami blisko.
Dobra, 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 ja podejdę z drugiej strony, ja mam strzelbę, wiesz?
Chodź tutaj. Po głowie leży. Bump mine.
A może ja... Aha, ja wiem dlaczego wróciłem do gry, bo ja miałem specjalnie ten.
Gościa mam. Zabił mnie. Schowaj się teraz, schowaj się.
Gdzie jest?
Przed tobą. Nie, bo za 5 sekund się zrespawnie. Jest przed tobą. Dusisz go, dusisz go.
Jadę go.
Spokojnie, odpocznij, uciekaj, uciekaj już.
A nie, drugi był z tyłu. Jezu, jaki ty...
Kurde. Ja zjeżdżam już.
<laughs> Boże. Ja się minimalnie dobrze bawię, bo słyszę ciebie.
Kurde. Dobra, to było ryzykowne.
Battle Royale w Counter-Strike'u. To jest kurwa tak potrzebne jak, nie wiem, system RPG w Tetrisie.
Kask znalazłem jakiś tutaj, dobra. Ej, jest, ale z powrotem wracasz, nie?
Wracam, wracam, Peter.
Teammate redeployed. Czekaj, kurde, gdzie tu został ich lód?
No i świetnie, w ogóle wylądowałem na przeciwniku.
O kurde.
To byłem ja!
Co?
Strzelałeś we mnie!
Nie lałem w ciebie! Tylko w gościa.
Czekaj, to jest jakiś typu.
Tak no jest.
O! <laughs> Boże, co to jest? Dlaczego się wszyscy respawnią? To jest Team Deathmatch Royale?
Enemy squad, ja nie wiem. Co ja zrobiłem?
Tobie świetnie idzie. Jesteśmy nieśmiertelni.
Dobra, Glock, mam więcej ammo. Kurde, ja nie wiem, co się dzieje, stary, w tej grze, powiem szczerze.
Ale
Nie wiem, o co chodzi.
ja zazwyczaj jak w Battle Royale ginąłem, to koniec.
Chodzę, zabijam, co się da.
To koniec.
No teraz właśnie to widzisz, to teraz nie jest koniec. To jest dopiero początek. W tym momencie. Co to?
Dobra, skaczę jeszcze raz. Aha, i świetnie, świetnie zabili mnie w powietrzu, nie?
Ale gdzie ty w ogóle? To skacz na mnie po prostu, słuchaj, bo ty nie skaczesz na mnie.
Skaczałem na ciebie. U ciebie za tobą, na tej wieży jest trzech kolesi.
Na mnie skaczesz? I tam są goście?
Tam, tak, tak.
O kurde.
Uważaj, bo oni zaraz wyjdą. O!
Nie wiem. Ty... Ale to jest ciekawe, że w sumie się respisz. Ale się respisz znowu, czy nie?
Tak, za 19 sekund, przyjacielu.
A czyli po prostu...
I oni też się zrespią, także w sumie nie ma sensu w nich strzelać. Idź w Explore.
Nie, właśnie tutaj jest sens, bo z każdym razem się coraz dłużej respisz.
No tak, no jakoś musieli utrudnić ten Battle Royale.
Ty, tam jest drop.
Dobra, gdzie ty jesteś?
Idę po dropa. Który jest już poza strefą.
Nie wiem, ja sobie skaczę tutaj. Może coś znajdę.
Emeczka.
Oj, strefa mi się kończy tutaj.
Ty kurde, bo... Nie...
A ja mam same piąstki.
To tyra. Ja tam zostawiłem maga.
Cholera. Niedobrze.
Dobra, chodź za mną po prostu. Ja ci zabiję gości, weźmiesz sobie, zlutujesz ich i będzie dobrze.
Świetnie. Masz tu torbę, przyda się?
Zrobimy to.
Patrz.
Torba? A to jest pieniądze to są, wiesz?
Hmm? Wezmę.
Ja potrzebuję ammo.
Muszę opłacić prąd.
Ja mam dużo pieniędzy w ogóle, słuchaj.
No, jesteś Piotr Izak Skowyrski, to chyba logiczne.
Dobra. Royce, dobrze jest. Ten tryb jest... Jest, goście są przed nami. Kontakt na 290.
Ale czym ja mam, kurwa, rzucić? Rękawiczką mu w twarz?
Zabił mnie, cholera jasna. Zbieraj mój sprzęt i uciekaj. Uciekaj od razu. I uciekaj, uciekaj. Jazda, uciekaj, uciekaj! Uciekaj, żeby nas nie zabili dwóch. Wtedy chyba będzie koniec.
Dobra, mam 16, ale jadę ich na ostro.
Dobra, ej, to ci zrzuci... O nie. No further redeployments. Pokonali nas trzecie miejsce.
<laughs> Mam trzecie miejsce, Bengi.
Ej, czy to nie jest fantastyczny tryb? Ej, no właśnie, ej, to jest super, widzisz, jak zabiją teammate'a, to druga osoba musi odpuścić, żeby drugi został zrzucony, nie?
To jest najgorszy tryb na świecie.
I z każdym, nie wiem, czy śmiercią, czy razem z postępowaniem strefy, to musisz ten... Gdzie to się przechodzi dalej?
Wiesz, no to jest takie wydłużenie zabawy w trakcie jednej potyczki, no, w jakimś tam stopniu.
O. Ja bym zagrał jeszcze jeden zrzucik, co?
Nie ma problemu, Peter. Mi się z tobą świetnie gra, żeby nie było, żeś sobie źle nie pomyślał.
No właśnie słyszę, właśnie słyszę.
Nie, ja się świetnie bawię, ja lubię poszyderować.
No ale widzisz, to jest wszystko do ogarnięcia.
Dziwnych gier.
Czekaj, bo to... Aha, bo już było prawie. Nie no, jakby zmienili trochę efekt, bo ja sam nie wiedziałem w ogóle, jakie są zmiany i o co chodzi tak naprawdę. Teraz tak.
Izak Kozak CS-a wskakuje.
Teraz po testowaniu mogę powiedzieć, o co chodzi, a chodzi o to, że jak zginiesz, to spadasz na mapę z powrotem. Czyli jest, jakby zrobią z tego, widzisz, bo problemem tego trybu, strefy zagrożenia, było to, że to nie miało dużo wspólnego z CS-em, bo było strasznie kampersko, musiałeś oszczędzać amunicję, nie miałeś w ogóle amunicji. Teraz tak, masz więcej ammo, masz szybciej bronie zdobywane i masz respy, przez to gra będzie bardziej dynamiczna. Bo będziesz dojeżdżał gości.
Nie no, wiadomo, że tam możesz się respić, ale tak. Jesteś goły, bo tracisz wszystko. Te następne respy są coraz dłuższe, nie? Czyli jakaś tam kara jest, okej.
Tak, dokładnie. No.
Ale na tym zyskuje jakby, no, zabawa. Ja w ogóle wylądowałem z Glockiem.
Wiesz co, ale to jest rozgrzewka jeszcze.
Aha, bo to jest rozgrzewka.
Więc to standardowa.
Świetnie. We dwójkę. We dwójkę. To ja powinienem dostać asystę tutaj.
No. No to no jakbyś go tam trafił, to byś dostał asystę, no.
Peter?
Słucham.
Pani Tylda mówi... Pani Tylda nic nie mówi na temat tego trybu.
A jednak.
A jednak.
Nie, teraz to robimy. Teraz wygrywamy to, nie? A u ciebie na odcinku 100% wygrywamy, zobaczysz.
O rany, to muszę nagrać?
Musisz to nagrać, bo to będzie, mówię ci, to będzie super odcinek, gwarantuję ci.
Dobrze. Słuchaj,
Jeszcze mi podziękuję, że cię namówiłem, zobaczysz. Ale jestem pewny, że tak będzie.
ja z tego trybu z tobą i Lechem
Patrz, jakich duszę. Widzisz, ja to sam wygrywam, stary.
Miałem najmniejszą ilość wyświetleń w historii Counter-Strike'ów na kanale.
Na tym trybie?
Tak.
No bo zrobiłeś bardzo zły tytuł, to trzeba, wiesz, pomyśleć, clickbaitowy tytuł walnąć, jakiś taki dobry.
No właśnie, ja myślę za bardzo profesjonalnie, ja chcę tak ładnie oddać temat zawsze, ale pracuję nad tym, po prostu.
Bo nie ma co oddać, stary, to trzeba po prostu, wiesz, clickbaitowy tytuł walnąć i tyle. A nie tam się...
Dobra, zrobię, Piotrek wrzucił mnie w łajno, coś takiego, nie?
Nie, to też nie jest clickbaitowe.
Albo szantaż Piotrka.
To nie, to właśnie musisz...
Pokłóciłem się z Izakiem. Nie zgadzam się z Izakiem pierwszy raz w życiu.
Nie, na przykład wielkie zmiany w Battle Royale w CSGO. Coś takiego. Jest wielkie zmiany.
Wielkie zmiany, wielki powrót, nie?
Nie, znaczy, nie, bo moim zdaniem te zmiany są dobre. Bo problemem tego trybu poprzedniego, no właśnie, chodzi o to, że ten CS zawsze był grą dynamiczną i na tym to też polegało, a ten tryb Battle Royale w CS nie był dynamiczny.
Nie, ja nie mówię, że te zmiany są złe, Jesus, Peter. Mhm.
I teraz stworzyli, czy zrobili te zmiany i to sprawia, że ten tryb, to będzie wszystko dynamiczne. Dobra, gdzie lecimy? Czekaj.
Dobrze, słuchaj, nie wiem.
Nie wiem, latarnia morska, chodź i Dabi...
To samo pomyślałem w ogóle.
O, już nie, już nie. Dobra, to teraz, okej, to ja sobie tu...
Nie, to jak to nie?
O kurde. Dobra, trochę będziemy kawałek od ciebie. A, i co biorę? Exo Jumpa, to jest super.
Ja też. Będziemy skakać we dwójkę, Peter. I tak sobie w powietrzu damy piątkę.
Dobra, pamiętaj, jeżeli jedna osoba z nas zginie, druga osoba odpuszcza, żeby się druga zrzuciła.
Jej!
Spoko, możemy tak zrobić. Dobra, teraz tak.
Ale to jest dobra miniaturka na odcinek.
Z piąteczkami w powietrzu?
No.
No, gdyby ktoś to z boku kamerował, to tak.
Na dwóch egzojumpach.
Dobra, spadamy, bierzemy rzeczy i teraz to jest nasza gierka, słuchaj.
Ja chcę WP i kampić na latarni. Za to the moon, szmaty.
To jest... Dobra.
Tę skrzynkę. Oczywiście zanim tam dojdę, będzie już tam Peter. A nie, Peter nie ma tu Petera.
Ty, nie mogę tego rozwalić. Kurde, najgorzej.
Tak, mam 5-7.
I tu mam gościa już, o nie!
Tak, idę ci pomóc.
Jaki niefart. No i ten gościu wszystko zbierze, kurde. No nie, no co za beznadzieja. Muszę gdzie indziej pójść, znaleźć sprzęt. Kurde, ale niefart.
Idę ci pomóc, Peter.
No i jeszcze mnie...
Idę cię wesprzeć swoimi bezdyskusyjnymi umiejętnościami.
Ziomek mnie bije z pięści.
Ja też mam gościa tutaj. Pęgi! Pierwszy.
Zabiłeś jednego? Nice.
No. Jakoś się udało. O, mam jeszcze jednego 5-7. Jak chcesz do mnie, to mam tu trochę lucików.
Kurde, ja umieram. Gość mnie zanurzyje, no.
Dzieci aż tak źle?
O kurde.
O, jeszcze kewlarek znalazłem. Uhu! Co to jest za skrzynka?
Dobra, mam go!
Masz go?
Frajera. Ta. Dobra, w końcu się udało znaleźć pistolet.
Dobra, Peter, to ja powoli będę się ewakuował w twoją stronę.
Kewik jeszcze jest. Coś mam?
Abym się karabin przydał, kurde.
Jezus.
Ale wypyrkałem go ładnie. Tak bardzo profesjonalnie.
Tak? No to super.
Powolutku.
To dobra robota.
Stabilnie.
Dobra, ja już tutaj się dozbrajam. W sumie to nie jest oczywiście najlepsze, że się tak rozdzieliliśmy, jesteśmy od siebie 10 km dalej, ale to wiesz, za chwilę to wszystko naprawimy.
Mam MP5.
Ty, co tu się stało? Aha, bo to jest...
A to staraj się jakoś tak trochę chociaż minimalnie w moim kierunku podchodzić.
Dobra, już to wygraliśmy, stary.
Co?
Wygraliśmy już. Mam P90.
Ja mam MP5. To też nieźle. Dobra, Peter, idę w twoim kierunku. Trochę się cykam.
Okej, ja tu dorwałem kolejnego.
Dobra, ty jesteś tu.
Ej, podoba mi się ten tryb, powiem ci teraz, naprawdę.
No ma swój klimat, ci powiem. Dobra, przekonałeś mnie.
Ej, naprawdę jest fajne, kurczę. No, dorwałem właśnie gościa. To strefa podchodzi.
Dobra, Peter, nie wiem jak do ciebie zejść, kurczę, żeby było.
A to wiesz co, ja do ciebie wejdę i tak. Bo tutaj się strefa zamyka.
Wejdziesz we mnie? Dobrze.
Więc trzeba wejść do góry. O, i to jest, wiesz co, jest tunel.
A, racja.
Chodź ten tunel może. Oj, to jest jeszcze ammo.
Typunia za nami będziemy mieć.
Tu jest siekiera, możesz wziąć ją sobie, tak?
Mam siekierę.
Chodź sobie wjedziemy może.
Okej. Ej, klimatycznie, Peterion.
Wjeżdżamy. No, może coś tu jeszcze będzie do zlutowania w sumie, co? Tu jest... O!
W sumie?
Biorę to.
Tak, ja też mam trochę hajsiwa.
To jest launchpad. Jumppad to jest taki.
A dodali jak z Fortnite'a?
Znaczy to taki, wiesz, taki CS-owy, ale jest, no. Czekaj, tu jeszcze można posprawdzić, czy czegoś nie ma. Uważajmy też na jakichś kamperów, bo takie rzeczy się w CS-ie zdarzają jednak.
No w sumie racja. Hajsik. No pamiętasz przecież, co z Lechem nagrywaliśmy, co ten gościu siedział pod schodami drewnianymi cały czas.
Ta. No, pod schodami w domku.
No.
Dobra, czekaj, którędy teraz? A tu mamy zakłócenia na radarze, dobra. Chyba do góry pójdziemy sobie tędy.
Dobra.
Tu jest jeszcze skrzyneczka. Ta, ja jej nie przepuszczę.
No i prawidłowo, słaniam się.
Ładunek C4. Dobra, mam parę gadżetów już.
Okej.
Co to jest to w ogóle? Ładunek wyważający. Aha.
Rany, to jak z WWZ.
To jest... A ja już myślałem, że to będzie trzeba skakać po tych, dobra. Ej, wlatujemy w gościa, tu jest gość.
Już myślę, że musimy jak u CTX-a skakać po tych.
Mam dwóch gości. Kurde, nie trafiłem go. Dobra, leży.
Dobra. Sprawdzam, czy nie miał kumpla.
Mhm.
Nie miał. Tacy ludzie nie mają kumpli.
Ta, dobra, pozbieram. On ma MP7 w ogóle, nie wiem, czy chcesz to wziąć. MP7?
Wiesz co, ja mam MP5, mi się podoba.
A to masz MP5 to też spoko. No to MP5 jest fajne, no.
Mhm.
Dobra. Ciekawe, czy będzie się to... Jezu, to dron leci.
To tu leci. Idziemy sprawdzić, gdzie leci.
No możemy, chodź, pójdziemy sobie tam.
No przygoda, nie?
O kurde.
Nie będziemy kampić.
On tam daleko poleciał.
Racja, to już strefa, dobra.
No, tu jest taka środkowa strefa. Oni są za tą górką, nie?
Okej. Tak ja sprawdzę.
Tam dalej.
Ja ci będę podawał współrzędne najwyżej.
Nie no, ja bym sobie wrócił. Six enemies zostało.
I czterech jeszcze.
Mhm. Po lewej na kwadracie jest... Nie, na nasz kwadrat ktoś wjechał.
Dobra.
Dobra, leży.
Wiesz, ja schodzę za tobą, staram się nie strzelać, kurczę.
Spoko, spoko.
Żeby cię nie ciachnąć.
Dobra, jest spoko. Okej, na kwadracie. Chodźmy na ten kwadrat, to jest oznaczony. Boję się, że tutaj stracę HP, jak spadnę. Kurczę.
A może właśnie te nakładki to jakoś zamortyzują?
O, tędy. No właśnie, ostatnio nie zamortyzowały specjalnie. Supply będzie.
Oj nie, faktycznie nie.
O, dobra, weźmiemy sobie dropa. On tu spada. To się na niego zaczaimy.
Okej. Shiftem? Też jak my skaczemy, to...
Da się to wskoczyć? Nie wiem, może nie próbować na górę to wskakiwać. O, kurde, pode mną gdzieś jest.
Kurde!
Dobra, odpuść tam 5 sekund, żebym przeżył, nie? Gdzieś był pode mną i kampił. Jaki gość.
Czyli co, nie da się zabić, żebyś?
No już spadam. Ja do ciebie lecę, no.
Już spadasz? Dobra. Dobra, ja się zaczaję. Postaram ci się pomóc.
Coś do niego strzelało.
5 wrogów, Izak, jest 3.
Tu u mnie był.
Dobra, idę do ciebie, ale drugą stroną. Słyszę ciebie, to jesteś ty.
Ta. On mnie zutował.
Jest ty, Punio, widzę go.
Ta.
Leży, zabiłem.
Plecy mam. O kurde, znowu mnie zabił. Dobra, uspokój.
Tak?
Tak, tak. Masz 3 HP.
Kurczę, nie, no ja muszę...
X-em leczysz się. No. Uciekaj, żeby cię nie zabił, nie? I uciekaj. Tylko tak nie na otwartej przestrzeni, bo wtedy cię łatwo widać, nie? W sumie.
Wiem, ale on tu coś miał. O, dobra.
O kurde. Dobra, ładnie, ładnie. Ja się zrespię na tobie. Dobra robota.
Dobra, ja tutaj, wiesz, przyczaję się.
Czekaj, gdzie ty byłeś? Ty jesteś tu, dobra.
Powiedz, kiedy będziesz spadał.
No już zeskakuję.
O, to dobrze.
Nie, o dobra, tu jest coś, ktoś zostawił teka.
Kurde, no, amunicji mi brakło, no przecież on ma na hita jest ty, Punio, no.
Kurde.
Kurwa, na hita, no.
Ta? W którym miejscu?
Gównem wiewiórki bym go jebnął w ryj, to by padł, no. Jednego pocisku mi zabrakło, a pyrkałem, pyrkałem.
Ciucio?
Gdzie ty jesteś? Tu jesteś, dobra.
No, na hita padł.
Skaczę. No nie wierzę!
No, wjechał na mnie!
Teraz mnie dojedzie!
O, uciekaj, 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 nie! O kurde. Trzecie miejsce.
Ja pierdzielę, było tak blisko.
Ale emocje są tutaj w tym, Jezus. Ej, to jest ciekawe.
No nie, no świetnie się grało, nie powiem, nie.
Nie ma kul. No, kurde, no wjechał mi na plecy.
No nie ma kul, no bo wypyrkałem się.
Tamtego złapałem, ale to był kolejny. Nie, jednak trzeba kontrolować radar. Dobra, na dzisiaj u mnie wina nie będzie, ale będzie win u Roja jutro w takim razie. Ty w ogóle ci są niebieskie? A, to powtórka była, jak nas porobił.
Jestem przeraźliwie zaskoczony, że tak dobrze się bawiłem.
Ja.
W tym meczu.
Ale w ogóle ile expa za to jest? Jezus Maria. W ogóle dwie gierki, tyle expa, chyba to się opłaca grać w ogóle, żeby expa zdobywać.
No są jakieś chore rzeczy faktycznie. Opłaca się. Pewnie tylko dlatego ludzie w to grają.
No.
Expa trzeba.
Dobra, dzięki serdecznie w takim razie, moi drodzy, za oglądanie. Zobaczyliśmy sobie, jakie były zmiany w trybie Battle Royale w Counter-Strike'u, strefa zagrożenia, Sirocco, Duet Izak and Rojo, 2 razy trzecie miejsce, to razem daje które? W sumie wciąż chyba trzecie po prostu, ale no.
Chyba tak. Moi drodzy, ja tylko korzystając z okazji chciałbym was zaprosić na jutrzejszy odcinek jako tako, w którym wystąpi mój przyjaciel Izako.
Ale u Rojsona będzie pierwszy jutro, zobaczycie.
Tak, bo to jutro ty wlatujesz.
To ja również zapraszam. O 16 na kanale Jokotaku jutro wspólny odcinek. A wcześniej pewnie u Rojsona strefa zagrożenia z CS-a.
Zobaczycie, co przygotowaliśmy dla Piotrka. Dokładnie.
Trzymajcie się i cześć, cześć!
Miłej majówki. Dalej, trzymajcie się. Hej, hej.